Witam, nasza firma Auto Gaz Aries przedstawia kolejne auta floty. Tym razem jest to Fiat Panda trzeciej generacji, wyposażona w jednostkę jeden dwa o mocy sześćdziesięciu dziewięciu koni mechanicznych, w której wykonaliśmy montaż sekwencyjnej instalacji gazowej B R C Sequent trzydzieści dwa. Kolejno w komorze silnika widzimy elektrozawór gazu z filtrem fazy ciekłej, centralę sterującą. Poniżej zamocowany został reduktor Genius M B. Następnie widzimy filtr fazy lotnej oraz wtryskiwacze gazowe umieszczone zostały pod osłoną filtra powietrza. Przełącznik wyboru paliwa benzyna-gaz usytuowany został po prawej stronie kierownicy przed dźwignią hamulca ręcznego. Zbiornik toroidalny producenta Stako zamontowany został w miejsce koła zapasowego. Jest to zbiornik o pojemności czterdziestu dwóch litrów, średnicy sześćset i wysokości dwieście milimetrów. Zawór tankowania umieszczony został w zderzaku po prawej stronie. Tak prezentuje się Fiat Panda trzeciej generacji z instalacją gazową B R C.